I ponownie Nowa Prawica.
Dawid Lewicki, Nowa Prawica. Panie pośle, w 2007 roku PiS przepchnął ustawę o sądach 24-godzinnych. Jak pamiętamy, pan Ziobro, pan Kaczyński mówili głównie o tym, że mają one karać wybryki chuligańskie kibiców. Wiemy, że tam oczywiście obrona jest bardzo, bardzo ograniczona i często jest tak, że z kryminalistów się robi z młodych bardzo ludzi. Właśnie takie miejsca, taka sytuacja ma miejsce ostatnio, gdzie kibiców się kara za to, że ktoś krzyknął Donald ma Tolę, a nie Tola ma Donalda w tym wypadku. Panie pośle, ja mam takie pytanie, jak tu z wolnością słowa będzie w pańskiej partii, skoro Jerzy Urban jest jedną z twarzy, które pana popierają?
Czy to, że mnie popiera taki czy inny człowiek, ja na to nie mam wpływu. To jest decyzja tego człowieka. Ja o to poparcie nie zabiegam, ale jeśli ktoś mnie popiera, to dziękuję oczywiście za każde poparcie, nawet Jerzego Urbana.
No,
Ale jeżeli chodzi o wolność słowa, 4 paragrafy w kodeksie karnym. 212, straszny knebel dla dziennikarzy. Kto wykorzysta pewną informację, może dostać 2 lata więzienia. Obraza uczuć religijnych, obraza prezydenta i obraza urzędnika. Karane są w Polsce 2 latami więzienia. Było dla mnie żenujące, przepraszam, że to powiem, ale za napis na murze jebać rząd, człowiek dostał 2 lata więzienia. Po prostu się to w głowie nie mieści. W związku z tym od dawna postulowaliśmy i dalej przy tym będę trwał i to będzie jeden z pierwszych projektów, które złożymy, nowelizacji kodeksu karnego i skreślenia tych 4 paragrafów. Niech ludzie dochodzą odszkodowań na drodze cywilnej, a nie na drodze karnej. Jest skandalem na przykład sytuacja, w której zamyka się człowieka, często rolnika, po piwie jedzącego rowerem, wsadza się go do więzienia właśnie z tego, można powiedzieć, banalnego powodu.
ale mówiliśmy o słowie.
I więzienia są przepełnione ludźmi, którzy zostali skazani za pojechanie rowerem czy prowadzenie roweru po piwie.
Dobrze, ale proszę zwrócić uwagę na to, że jeśli odbywa się mecz, piłkarze też przeklinają i jakoś nikt nie pomyślał, żeby im dać zakaz stadionowy i kilka tysięcy kary grzywny.
Dlatego ja jestem, może pan mnie zrozumie, ja jestem za tym, żeby ten człowiek mógł sobie pisać, co chce.
Ale czy pan nie będzie tylko bronił swojej strony? No bo Jerzy Urban to tak samo się kojarzy z wolnością słowa jak świnia z koniem wyścigowym, za przeproszeniem.
No ale powtarzam raz jeszcze,
No, naczelny propagandzista PRL-u przez 10 lat pokazał, co potrafi, także wstyd, panie pośle.
nie mam, znaczy chce pan zabronić ludziom popierać, tak? Chciałby pan zakaz popierania, że ten człowiek, panu się nie podoba Urban, temu się nie podoba Pawlak, tamtemu się nie podoba Kaczyński, to wprowadźmy zakaz popierania przez Kaczyńskiego ruchu Palikota, albo zakaz popierania przez...
Myślę, że to miała być nowa lewica, a tu stare kotlety są
Dobrze, musimy
Nie może być...
odgrzewane, panie pośle.
iść dalej, panie pośle.
Władza nie może decydować o tym. Ludzie mają wolność.
Platforma Obywatelska, bardzo proszę.